Także witajcie. Znajduję się na łowisku PZW, nieopodal mojego domu. Myślałem nad inną wodą, ale stwierdziłem, pojadę sobie na PZW. Prawdopodobnie ostatnia zasiadka w tym roku jako na karpia. Może, chyba że w grudniu coś wyskoczy, jakaś lepsza pogoda, to wtedy być może jeszcze coś się uda zdziałać. Popływałem troszeczkę, za chwilę będę zestawy szykował i tak dalej. Woda w granicach 6 stopni, więc szału nie ma. Znalazłem taką miejscówkę, wokół są takie dwie wyspy, także będę spróbował właśnie w tych przesmykach coś spróbować wydłubać. A co mi pokażą te 3 doby, to się okaże. Tymczasem lecę działać dalej, trzeba wywieźć zestawy. Szybko się robi już ciemno. No a Was zapraszam na dalszy ciąg filmu i miejmy nadzieję, że jakieś rybki wpadną. Stwierdziłem, że zrobię sobie taki miks ziaren na bazie konopi i rzepiku. A jakiś gotowy kupiłem. Wypad w sumie spontaniczny. Dosłownie dzisiaj rano podjąłem decyzję, gdzie pojadę. Tak naprawdę nie wiedziałem, gdzie jechać. Okej. Mamy 2 kilo rzepiku i konopi. Boże, jak to zgniotło. Na początek starczy.
Tak. Tego stwierdziłem, że dam niewielką ilość orzecha. No, myślę, że pół łopateczki. No to całe. Żeby tam jakieś ziarenko było. Czegoś lepszego, powiedzmy. No i nie chciałem kukurydzy zwykłej. Kupiłem konserwową. Myślę, że też tego trochę sypniemy. O, 1/3 puszeczki wystarczy. No, taką zalewę to jest no, ochotka. Zalejemy sobie te ziarno tak dosyć. Niech mają. Może to też zwabi ten zapach. No, myślę, że te drobne ziarna, odrobina ilości tej kukurydzy konserwowej, śladowa ilość orzecha, też jest zalane tą ochotką, to może zrobi takie zamieszanie. A pod to wszystko będę dawał na razie pokrojone na pół kuleczki osiemnastki, jakąś łopateczkę czy coś drobno. Ale się coś zacznie dziać, wtedy będziemy mogli troszeczkę zwiększać tą zanętę, żeby <clears throat> wyselekcjonować. Na razie staramy się o pierwsze branie. Tak to się prezentuje. Myślę, taka łopatka, może półtorej takiego ziarna na zestaw i troszeczkę kuleczek i wywieź, no i nic. Potem pozostaje tylko czekać.
Witajcie, jestem właśnie po pierwszej nocce. Kontakt z rybą był, więc jest jakiś plus. Nie wrócę o blanku, prawdopodobnie na osadzie zasiadce. W godzinach 20, o godzinie 20, 22 i chyba pierwszej w nocy trzy brania. Ale to takie dwa takie bąbelki, nie wiem, może miały kilo, max dwa, nie więcej. Trzecie branie to już, bo ogólnie łowiłem na osiemnastki kulki. Na dłuższym włosie stwierdziłem, <laughs> nie chce mi się tego poprawiać, bo już byłem zmarznięty wczoraj. I po tych dwóch braniach zmieniłem na kulki 2 razy 18. No i 3 godziny później, no, było branie, opad. Wszystkie w sumie były opady, więc prawdopodobnie i wszystkie z prawego kija. I prawdopodobnie jak ja tam łowię pod tą wyspą, tam jest taki, można powiedzieć, rów. To wszystko opada, jakby szło to w tą stronę, co jest właśnie na środku tego przesmyku. Tam mamy jeszcze głębsze miejsce i dzisiaj chyba spróbuję tam postawić na środek tej wody, tego przesmyku. Wydaje mi się, że ta ryba, jeśli tam cały czas się cofie i wszystkie brania były takie same, to skąd przyszła, tam poszła z powrotem z braniem, jak pobrała zestaw, tak? Mi się tak wydaje. Nęcenie też troszeczkę zmodyfikowałem. Jak było bardziej drobno, to teraz już troszeczkę więcej tego orzeszka, tej kukurydzy. A tak, rzepik, konopia to klasyka, ale z kulkami. Jak były same połówki, osiemnastki, to dodałem teraz 1/3 tego całych kulek i dosyć trochę pokroiłem jeszcze 24, więc zrobiłem taki, można powiedzieć, troszeczkę większy kaliber tego nęcenia. I daje o troszeczkę więcej. Jeśli te trzy karpiki takie małe, one łykały te osiemnastki i brania były praktycznie co 2-3 godziny, to musiały tam buszować i pewnie wszystko było wyjedzone. No i nic, no. Jeszcze mam dwie doby przed sobą. Dzisiaj tak strasznie wietrznie i ponuro. Wczoraj troszeczkę słońca było, był plus. A mam dwie doby jeszcze, więc będziemy działać. Jakiś kontakt z rybą był, próbować, może się wydłubie coś większego. Miejmy nadzieję. A tymczasem ciąg dalszy filmu i miejmy nadzieję, że z jakimiś rybkami na macie. Hej!
Nawet nie będę do kołyski go brał. Spójrzcie, jakie małe gagatki biorą. Dzisiaj troszeczkę większe. Tak może będzie miał z 2,5 kilo. Ale spróbuję wam go jakoś tak pokazać, tylko Jezu, jaki zimny. O, taki. No, może do trójki może. Troszkę większy, ale to dalej dwie kulki osiemnastki to łykają takie gagatki. I znowu wszystko w nocy. Ciekawe. No, uciekaj. Nie tu, nie tu. Tam. Chodź, synek. No, płyń. <laughs> Płyń w tamtą stronę. No, dobra. Takie bąble. Lecimy, no. Może coś większego wpadnie w końcu. No i witajcie. Kolejna nocka za mną. Teraz było troszeczkę spokojniej. Bo tamtej nocy miałem 3 brania, teraz 2. No i dalej takie małe bąble. No. Teraz może w sumie były największe. Zagrał lewy kij. Na takim wypłyceniu tam takie spokojne miejsce znalazłem i tam postawiłem między tym przesmykiem. No i ale to też takie trójki, czwórki. Więc szału nie ma. I wszystko się dzieje w nocy, no nie wiem czemu. Będę dzisiaj próbował jako... Rano przewiozłem zestawy w te same miejsca, po prostu dałem, ale chcę spróbować właśnie tutaj jeszcze posądować, czy nie ma jakichś fajnych miejscówek. I tak na dziko, na kilka godzin chcę spróbować właśnie z małymi kuleczkami, nie wiem, czy to widać. Taki dumbbellsik, nie?
O. Spróbujemy tak pobawić się. A być może jak zasypię samym ziarnem, bez kulek, a taki dumbbellsik będzie tam się unosił, to może to coś poprawi. Może być też tak, że po prostu te małe ryby będą jeszcze bardziej podziczałe na takie małe przynęty. No ale no nie mam pomysłów, no, żeby rano skusić jakąś rybę do brania. Ostatnia doba, więc chcę dzisiaj troszeczkę pobawić się co 2 godzinki, łopateczka ziarna, jakaś PV-eczka czy coś takiego, jakieś miejscówki poszperać. Znowu wiatr się obrócił i znowu wieje z prawej strony, a nie z lewej. Wczoraj z lewej wiało. No i kombinuję, no. Nic, no. Posądujemy, zobaczymy, co tam będzie. I się przewiezie na, mówię dosłownie 2-3 godzinki te zestawy w jakieś inne miejsca na takich małych przynętach. Może to naprawdę da jakiś efekt, a jeśli nie, no to wracamy do swojego, troszeczkę grubiej i w tych miejscach po prostu, gdzie te ryby, te mniejsze były, nie zmieniać, jeśli one tam były na tych dwóch kijach, więc ostatnią nockę pewnie też tam wylądują. No chyba że mnie coś zszokuje do tego wieczora, nie wiem, dajmy do tej 19. Nic, lecimy sądować i poszukać czegoś ciekawego, no.
Tak nic, już jestem po ostatniej dobie. Moja przygoda się już kończy. <clears throat> Wpadło może łącznie 6 takich karpików, właśnie takich małych. Ostatnia nocka już bez pika, <clears throat> ale też dałem wabank, więc mogłem na to liczyć. <clears throat> Jak tam próbowałem na te mniejsze przynęty, no to wpadły dwa małe karpiki znowu, ale znowu wszystko w nocy. Od tam w nocy, no to była godzina 18, 19 już w sumie. <clears throat> To na te małe przynęty znowu te małe rybki. Potem wróciłem na tamte miejsca, co cały czas coś się działo, ale dałem większe przynęty, jeszcze podbiłem to i stwierdziłem, albo wejdzie coś większego, albo nie. No i niestety nic nie weszło. No i tak, dzisiaj jest strasznie zimno. Teraz może jest 0. Jeszcze troszeczkę się rozgrzeje i <clears throat> czas pakować resztę gratów. Ale jeśli ten rok już się nie wyskoczę, to pewnie w przyszłym się zobaczymy i myślę, że na jakichś fajnych wodach i może z lepszymi rybkami. A tymczasem mógłbym prosić o subskrypcję, lajki, jeśli dotrwaliście do końca. Komentarz pod tym filmem też by się przydał, bo to serio daje kopa. I trzymajcie się ciepło, można powiedzieć wesołych świąt, bo pewnie będziecie to oglądać, to już będą już blisko święta. I do następnego. Trzymajcie się, hej!